Siemano, z tej strony Kacio, nagrywamy FNAF World Babawita! Zaczynamy.
Zaczynamy. Mamy Halloween Edition do zrobienia.
W wcześniejszym odcinku oczywiście pokonaliśmy Scotta Cawthona, czyli największego gówno, jakie istnieje. Jeśli chodzi o bossa oczywiście, wkurwiający w chuj.
On tańczył jak balerina.
No.
On się stresował, ja nie. Ja stwierdziłem, że gówno jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie. A więc wróćmy do Fredbeara.
Jak nie wyjdzie, to nie wyjdzie.
Powie nam dużo fajnych rzeczy i się pośmiejemy.
Ten. Dobry.
Witam z powrotem. Myślę, że jesteś bardzo, jesteś bardzo fajny, żeby zrobić nowe adventure. No. Nie wygląda tak fajnie, co nie? To wszystko. Myślę, że... Musi... Co, co ty tutaj jeszcze robisz? Tu już nic nie ma now- nowego do, do zobaczenia. Ta gra już jest zniszczona. Koniec gry już został stworzony. Fazbear został zniszczony. Wszystko się spieprzyło. To jest problem teraz. Oni, oni zaginęli na, na zawsze. Nie, nie wiem, co się stało, ale nie możemy ich y, złapać. Y, złapać. Nie ma już nic. Więc wszyscy zaginęli w otchłań. Nic nie ma już do zrobienia, nie ma nic do zrobienia. Masz już swoje party, jesteś cały nahypowany. Yy, powietrze jest toksyczna, boss jest nie do zniszczenia. Myślę, że wyjście z gry i znalezienie swojego innego horrorowego życia i wypicie czekolady jest najlepszym sposobem. Weź się w głowę. Jesteśmy straceni. Hmm. Fredbear chyba, chyba źle ci poszło.
Mm.
Chyba, chyba coś jest z tą złego. Chyba tak. Dobra. Więc z, pokażę ci coś, co jest silniejsze, co teraz masz. Charakterów, które były nie do zdobycia. <clears throat> Nie do zdobycia. Pokażę ci sekretną miejscówkę w Halloween Update'cie. To miejsce halloweenowe ma halloweenowych postaci, które są skryptowane w kodzie w innych grach. Scotta innych grach. Żeby zatrzymać grę i zasywać charaktery, musisz y, y, pokonać te wszystkie czarne sekrety do ich gry. gry. Jesteś gotowy?
A więc wejdźmy.
Uuu.
Co?
Fajnie to wygląda.
Jesteśmy w Halloween. Jesteśmy w Halloween. Tutaj są nieużyte postacie i zabranie w, ko w kody w innych gier, które zostały stworzone przez inny kod. I jak, no jak pokonasz, to dołączą do twojego teamu. Są gry Scotta. Nieużyte z gry Scotta.
Tak?
Tak, są wszystkie gry nieużyte Scotta. Tak jak Freddy, Freddy in Space, Freddy osiemdziesiąt siedem, czy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden. Tak. To jest, to są nieużyte gry, nieużyte gry. Dobra. <clears throat> Tu mamy Purple Guy'a.
Ulubieniec.
Dobra. E, żeby zdobyć Purple Guy'a, to też jest sekretne. Więc jeszcze jest jedna taka ukryta s-, e, miejscówka, nie wiem gdzie, gdzie jest najgorszy poziom w całej grze. Albym musiał to znaleźć. Jak chcesz, możemy, mogę ci pokazać, ale <clears throat> to już jest wyjście od razu. Ale możemy wchodzić po całej mapie, jest fajnie. Tutaj mamy, o, tutaj mamy Scotta, możemy odblokować Scotta. Jak można zobaczyć w party, można odblokować Jacko Bonniego, Jacko Chica, Scott Cawthon, e, nieużyty animatronik, e, balon e, Beach Boy, m-, e, marionetkę straszną, e, ko, ko, Coffee, Man Coffee. <clears throat> To jest z, e, tego, e, z, to jest z, e, tego, e, u, u, nieużytego i Purple Guy. Taka kawa jest śmieszna, śmieszna jest. <clears throat> A niektóre, żeby zrobić, to jest ciężko, trzeba... O, tutaj mamy... Tak. E, i możemy sobie iść. O, mamy tu pierwszą minigierkę. I teraz tak, pamiętam. To chyba tu musiał się iść. Tak. Jak pamiętam. I tutaj. Idziemy tu. Idziemy na dół. I tam mamy minigierkę najgorszą z najgorszych minigierek, którą będzie się męczyć najwięcej. Ale to jeszcze nie teraz. Teraz, bo ty chyba nie teraz jeszcze. Nie tutejszy.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
No więc, y, którą minigierkę bierzemy? Bierzemy najpierw Balloon Boya, Beach Boya.
No, jego.
Dobra, to ten portal to jest spinowy Foxy Fighter. Że mój kod został użyty, żeby tam... <clears throat> No, mój kod został użyty. Czemu ktoś do mnie dzwoni?
Wait a second.
Sprawy moralne.
Przepraszam.
Dobra. Masz. Lecisz. Baw się.
O kurwa, co to? O ja pierdolę.
What's this, a space shooter? Holy crap, is that my voice?
W A S D się ruszasz, shiftem strzelasz.
Voice acting? No! He's gone too far this time.
O kurwa.
You need to shut this game down.
Oni gadają.
Dobry wieczór.
All right, I'm ready for action!
Sorry I'm late to the party. Fashion.
Co masz za tak? Strzel.
Let's kick this party into high gear!
A, ten. Oni gadają.
Ja pierdolę.
Tu masz swoje życie. Nie strać jak najdłużej życia, bo odblokujesz sekretną postać.
Souldozer! I should have known it was you. You're not even in the right game.
No to nie jest ta gra.
Co jest? Ale on z jakiej gry on jest?
To jest z innej gry Scotta.
Ja pierdolę.
Moja cała siła.
Well, we're here to take back what's ours. This will be your last cameo.
Dawaj, strzelaj. Strzelaj. Dawaj, strzelaj. I masz... O, tu jest L E D, fajne. Bo to sama ona prowadza. Nie zmieniaj tego. Nie zmieniaj tego, to jest fajne.
Do a barrel roll. Sorry, I'm not sure what came over me.
Ja pierdzielę. Ale faza co ja?
Tego jeszcze nie było, ale był taki zdziwiony.
Tak?
Tak, że oni gadają!
Co jest?
Oni dostali damage.
Mogę się uleczyć?
Nie. A jak zobaczysz mało damage dostaniesz, to odblokujesz postać tajemniczą. Agent. Agentu. No bo ja już oglądałem to wszystko. Więc postaraj się jak najmniej dostać damage. Oni się strzelają, widzisz? Oni się strzelają takimi kulkami. Staraj się jak najmniejszy damage dostać.
Bingo!
O nie, teraz jest najlepszy moment.
Bingo!
Zaraz będzie ten najlepszy tego. O Jezu, uważaj, uważaj. To będzie ten najlepszy moment. On musi być. On zaraz będzie, to jest najlepszy moment.
Bingo!
Go! Got him!
Bingo!
You won't get tired of my voice, will you? You won't get tired of my voice, will you? You won't get tired of my voice, will you?
To jest kurwa, ja pierdolę.
You won't get tired of my voice, will you?
Co jest kurwa?
Voice, will you?
Dobra, zamknij mordę. Zamknij kurwa. Pierdolę.
To jest ten najlepszy moment tej gry. Tej minigierki. Uważaj, nie jest tak. Uważaj. Dobrze unikasz, stary. Dobrze, dobrze ci idzie. Dobrze ci idzie.
Ile jeszcze?
Teraz będziemy mieć bossa. Chyba teraz.
A to kurwa boss jeszcze.
Tak, teraz masz bossa.
O kurwa. A to on.
Strzelaj go, strzelaj, strzelaj, strzelaj. Unikaj go ataków najlepiej. Będziesz strzelać rakietami. Wszystkim innym.
O kurwa. Będzie trudno.
O, para mu idzie, bo jak ma parę, to dostaje duży damage. Bo tu możesz dostać Jacko Chica i Nightmare Balloon Boya. No bo Nightmare Balloon Boy jest tym. Jest e, sekretem zdobycia. Musisz mieć, musisz, żeby go zdobyć, musisz mieć klasę A.
No nie chuja.
A te postacie są za O P. Powiem ci. Dlatego, dlatego nie chciałem cię od razu dawać. Bo byś Scotta pokonał w trzy minuty. Albo dwie. Postaciami. Dawaj go. Lecisz. O dobrym miejscu stoisz, że ci nie strzela.
At least I went down in a blaze of glory.
Umarła nasza jedna przyjaciółka. Daj to, daj to dobre miejscu, gdzie się nie strzela jeszcze. Oj, teraz cię rozumiem. Uważaj, uważaj, stary. Walcz! Stary! Ale już nie dostałeś z tej postaci, za duży damage dostawałeś.
Kiedy on ginie?
O, to jest najlepszy atak dostałeś. Niego. Lepszy to jest najlepszy atak. To zadaje najwięcej damage'u. Zaraz umrzesz! Stary!
Ledwo. Ja pierdolę.
No już go pokonałeś. Pokonałeś go, ale umarłeś.
To dało się czy nie?
No dało się go pokonać.
To dostałem coś czy nie?
Nie, nie dostałeś, bo umarłeś i zabierz go i umarłeś.
Ja pierdolę.
<clears throat> A żeby coś miał bombę, to musisz, wiesz, musisz z, z tego, dostać chyba sześćdziesiąt, siedemdziesiąt pięć procent mniej, siedemdziesiąt pięć procent H P musisz mieć.
What's this, a space shooter? Holy crap, is that my voice? Voice acting? No! He's gone too far this time. You need to shut this down.
Ty masz, wiesz, co robisz tam na miniaturkę Foxy, który lata.
Nie.
All right, I'm ready for action!
O, słabo.
Sorry I'm late to the party. Fashionably late, of course.
Albo samo nagrodzenie, albo ten czerwony, bo to zadaje duży damage.
Let's kick this party into high gear!
O czas nie chodzi. O, masz ten lepszy teraz.
Soul Dozer! I should have known it was you.
Jest ten najlepszy. Jako damage.
You're not even in the right game.
Jako strzelanie to tak słabo.
I wasn't fully appreciated in my last outing, but now I'm back to show my full power.
Full power! Kurde.
Well, we're here to take back what's ours. This will be your last cameo.
Powiedzenie Sonika. A wiesz trafiać, to będzie coraz mniejszy damage, mały damage. Nie zbieraj, nie zbieraj, nie zbieraj, nie zbieraj, unikaj to. Masz najlepszy już atak. No nie!
Przepraszam.
Do a barrel roll.
Ej, ej. No to wiesz, że to jest słabo, bo tam jest jeden z fajniejszych ataków, bo zadaje bardzo duży damage.
Sorry, I'm not sure what came over me.
Weź, żeby zmienić tylko atak po prostu. Jak będziesz ten czerwony albo żółty, to weź go. I unikaj ataków. Żeby odblokować Balloon Boya. Okej. Okay. No Jezu, to jest to sama ci się trafiają. Nieszczęście. O, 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 masz. Masz ten. Nie, nie, to nie, to nie jest ten. Taki bardziej czerwony, ale taki bardziej mniej czerwony. Taki różowy.
Bingo! Got him!
Na pewno będziesz robił ten, to, to wszystko bez dostawania damage'u. Jak będziesz chciał to próbować to zrobić. No też teraz dostać mniej damage'u niż poprzednia postać. O Jezu, co to jest za atak? Ale kurde, ale... Dobrze, dobrze, dobrze idzie, dobrze idzie. Dobra, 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 dobra. Dobrze.
Bingo! Got him! You won't get tired of my voice, will you? You won't get tired of my voice, will you? You won't get tired of my voice, will you?
Ja pierdolę.
You won't get tired of my voice, will you? You won't get tired of my voice, will you? You won't get tired of my voice, will you?
Wkurwiająca baba.
Czeka, stop! To mówię Eleven. Czeka, stop!
Stop it!
O! Unikasz. Grałeś w niektóre gry. Dobry jesteś w tym.
To?
Nie, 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 bardziej czerwony. O, masz bossa. To też wyrzuca.
Teraz najmniej dostawię damage'u. To stój na samym końcu. W końcu e, rogu. O, no, żeby jak najlepiej unikać. Ja też znowu też strzelam w takie pioruny. Jak zabił Chikę chyba. To nie strzelam tymi piorunami. A jeszcze rakiety, no tak. Wierzę w ciebie, stary, naprawdę wierzę w ciebie. Zostawię jak najmniej to już zrobił to. Czy Eleven chyba to, nie wiem, trzy cztery razy próbował? cztery próby robił?
Chciał zdobyć tą sekretną?
Tak. Tego Balloon Boya. Um, nie. Kurde, ci się nie trafił tego. Sobiutko. O, i teraz będzie strzelać z dołu.
At least I went down in a blaze of glory.
Będzie strzelać z dołu, nie, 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 nie stój na dole. O stary, te rakiety się trafiły tak.
Zdychaj.
Nie masz tego najlepszego ataku. Po prostu. Czy się trafią te najgorsze? O, o. <clears throat> Nie lepiej stać na samej górze? Nie. O, no nie, już to jest niemożliwe. Dobra. No ty wchodzisz w to.
No kurwa, daj mi spokój. Wyjebany.
Będziesz, nie będziesz mnie pytać o pomoc, żeby pokonać ostatniego bossa. Gorszy niż Scott.
Może zdechnąć już?
Nie, bo nie masz najlepszego ataku. Ale już paruje mocno. O, teraz pomogło. Szkoda, że jak dużo damage dostać. Się strzelać. Już jest koniec. Teraz the end. A dobijasz go. Dobijasz skurwysyn.
Great job, guys. Uh, gals. I see the processing core.
Girls.
Let's blow it up and get out of here.
A, Jezus. Jak ranga? O Jezu, najgorsze. Chica do kogoś. O.
Jest.
Ale Balloon Boya nie.
A żeby odblokować balon, muszę to zrobić?
Już dostać A. Rangę A.
Może proszę bardzo, dobra.
Ja nie umiem w to grać.
Proszę bardzo.
Jezu, dobra, idzie mistrz, który nie umie grać w żadne gry. Dobra, lecimy. Pokonałem Scotta i teraz co muszę zrobić? Dobra. <clears throat> Oj, będę się fajnie bawić.
What's This a space shooter? Holy crap, is that my voice?
Crap, voice.
Voice acting?
Oh, nothing, no!
He's gone too far this time.
There's never this time.
You need to shut the down.
It's shut down. Right,
Action!
sorry, I'm late the party. Factory late, of course. Let's kick the get gear.
Let's kick this party into
Yeah. Those door, door you challenge me. Shoulder, I'm shooting now is what you were not game.
I should have known it was you. You're not even in the right game.
I was it full I really
But now I'm show you my
Za szybko mówisz. Za szybko mówisz. Nie mogę do niego dodać mówić.
But we're here to take back what's ours. This will be your last cameo.
Cameo.
O!
O, dziękuję. No i teraz mam najlepszy atak w grze.
Do a barrel roll.
No, no. Czemu to <laughs> źle powiedział?
Sorry, I'm not sure what came over me.
Kurde no. Dobra, cyk, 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 cyk. Czyścimy tą mapę. Teraz będzie lecieć ten z środka, jeszcze nie. Okej, z góry latają. A to robi taką robotę. God, got him! Kurde. Chica.
Bing!
Bingo! O, a! Teraz znowu będzie bingo, got him! Powiem ci, jak nie grałem w to, nie grałem jeszcze w to, ale pamiętam, jakie tam były ataki, jak się tam musiał ruszać. Bingo! Got him!
You won't get tired of my voice, will you?
Him.
You won't get tired of my voice, will you? You won't get tired of my voice, will you? You won't get tired of my voice, will you? You won't get tired of my voice, will you? You won't get tired of my voice, will you?
Stop it, man. Women, sorry. Heh, women. Jezu, się zadzieje dużo rzeczy. O, jest.
Turn back now and I'll spare your lives.
O, teraz unikać jego ataki.
Likely I'll just
Gram w Isaaca, ale nie aż... Jestem dobry w tym.
Czy źle?
A, nie. Widzisz, słaby jestem. Już?
At least I went down in a blaze of glory.
What? Jestem, a taki jest O P. Ej, no kurde, Chica, nie widzę gdzie, gdzie on jest. Dziwko! <clears throat> Sorry. Ja się stresuję. Żeby go zabić. Zdychaj!
Szybko, kurwa.
No mówię, ten atak jest zajebisty.
Ej, ty jakbym tym atakiem to raczej może wygrałeś.
Silence and Damage, dobra, będzie A, A. Chyba będzie A. Musi być A.
Ale jesteś lepszy niż ja.
Nie, jest, jest B jeszcze, ale nie może być B. Dostałem za mało damage'ów.
Great job, guys. Uh, gals.
O.
I see the processing core. Let's blow it up and get out of here.
Jeszcze czas się liczy, jak zabijesz go.
Yeah!
Nightmare Beach Boy.
Okej. Czemu chcieliśmy zrobić tego? Bo trzeba zrobić grę na sto procent.
Tak, i on ma taki... Nieważne. Buzzbuff, Jacob Bomb, Megabyte, Balloon, Balloons dwa. Byle jakie ma ataki i tak tak jest za dobry. One są O P.
No to jest, za niedługo będzie... No, a nie, bo i tak to się nie przyda.
Tak, chyba jeszcze zrobimy sobie jedną minigierkę.
No.
Chyba nie tego, nie, tam, tamto nie. Um, więc... Czy jeszcze były minigierki? O, tu był. Cześć.
O, to jest ta, o. No.
I czy to było ten Freddy pięćdziesiąt dwa?
Jezus.
Ha, Foxy Exe. Uważaj na Freddy. Jak będzie Fred, to uciekaj od razu.
What the fuck?
Jak będzie Freddy, to uciekaj od, od razu od tyłu.
Jak jest?
Do tego, uciekaj. Do tyłu, jak coś.
Czekaj, du- dużo mi to mówi.
Bo nie możesz umierać, bo jak dostaniesz za dużo razy Fredów, to umrzesz. Po prostu.
Co to?
Tak. To jest Foxy Exe.
No i tutaj mam strzałeczkę.
A dwa razy musisz kliknąć.
Było coś jeszcze.
Idź. E, uważaj na te Fredy. Naprawdę, bo żeby dostać tego.
Ej, to coś... Ej, skądś to kojarzę?
Kij głos?
Nie, ta, ta twarz, nie wiem, czy nie... Myślałem, że to było z jakiejś...
Z Withered Foxy. Z Withered Foxy.
I są uszy.
I musisz iść i uważaj na Fredy, które będą cię jumpscarować. Bo jak dostaniesz dwa razy jumpscare, to przegrasz. I uważaj. Od razu jak, jak zobaczysz Freda, bo on będzie koło ciebie tutaj stał. To od razu do tyłu idź.
On będzie szybko się pojawi, coś to wiesz. Reakcja musi mieć. Później będziesz musiał unikać jego tego. Kotów. Leci, leci. Nie no, gra nie jest straszna, wszystko nie jest straszne. Może tak iść tak powoli, nie wiem. O, tu będzie jeden. O, i stąd, i stąd wzięli jego głos. To jest głos Wither Foxy'ego.
Jak on wygląda?
Tak. Ale uważaj na Freddy.
A jak wygląda Freddy?
Normalnie tak Freddy się pojawi. Taki Freddy. Taki Freddy, duży, duży Freddy, jak był ten boss Freddy. Teraz musisz prawo iść. O, uważaj, może być zaraz.
Może się nie pojawić?
Bo, nie wiem, jest, jest szansa, jest, jest, że się pojawi. Wiem, musi być tutaj. Od razu zobacz, o, idź do tyłu. Idź w inną stronę. Okej, go nie było tu. Teraz uważaj na te, na takie, o, na to, na to uważaj. I musisz się chować za tym.
Co?
Za tym musisz się chować, chować. Musisz być tak schowany, żeby cię nie zauważył. Uważaj.
Schowany jestem?
<clears throat> Mm. Tak, jesteś schowany. To jest jakiś kot.
Co jest?
Uważaj na Freddy. Mówię ci to cały czas, ale ja wiem, że one się pojawią. Okej, okay, tu jest schowany. Na kolejnego kotka. Widzicie jakiś kotek, to... Uważaj. Uciekaj w kolejną stronę. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Uciekaj. Kotek leci.
Ty jestem?
No jesteś, jesteś, jesteś. Kotki lecą. Uważaj. Chodź powoli tak. Że ci to radzę, mówię ci, wiesz. Ja ci radzę. O, tu masz kolejny schowany kotka. Leci, leci kotek, leci kotek. To jest łatwe, jak wiesz, co się robi. Kot z kota leci.
Kot, kot, kot. On ma kota? On ma.
Nie wiem.
Może tak. Dlatego go dodał.
Może może tu być.
Może gdzieś w jakimś momencie był. Jak nie? Był dwa razy nawet. Okej, nie było go. Miałeś szczęście. Miałeś szczęście, nie było go.
Jeeeey. Mamy mój jedną z moich ulubionych postaci w ogóle.
Dobra. Super, ma, mamy Nightmare Ryoga. Prize Ball, dwa, o, czwarta ściana zajebista, daje trzy tysiące, pięć tysięcy. O trzy do pięciu tysięcy. <clears throat> Czwarta ściana.
Ja pierdolę.
To to, co Scott używał i zabił nas.
Dobra, inne minigierki w następnym odcinku.
I później twoja ulubiona.
Mhm. Żegnam. No.
Cześć.